Dlaczego Kizo pisze tak złe teksty?
Jak mówimy rap, to pierwsze, co się ciśnie na usta, Kizo. A jak mówimy Kizo, to pierwsze skojarzenie pieniądze.
Co kurwa, gdzie?
A skoro już mowa o pieniądzach, to użytkownik Kajwen dał mi pieniądze za wspierającego. Ostatni raz tak źle wydane pieniądze to widziałem, jak Malik inwestował w nowych graczy GM2L. Przypomnijmy, że masz z tego zero benefitów, mogłeś kupić subskrypcję Spotify'a na miesiąc, słuchać Kizo i też miałbyś zero benefitów.
Ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji.
Tańczą smerfy, że ho, ho, bo kolory znowu są.
Przejdźmy do początku kariery Kizo, czyli wtedy, kiedy nie miał. Zero fanek, zero fanów, zero sensu, chociaż to akurat jeszcze pozostanie z nami na długo.
<laughs> Nie miał.
Pierwsza wydana nuta Kizo to Agresja słowna na blokach ze ZBU Mixtape Stylowa Mieszanka 2009.
Witamy się z uśmiechem, żegnamy z płaczem, bo bolą nas słowa, dobry był z niego chłopaczek.
O ja pierdolę.
Członkiem ciemnej strefy pan Kizo reprezentował i wyznawał jedyne słuszne wartości hip-hopu, czyli że wiadomo co, wiadomo kogo. Na szczęście nie zapomniał też o zniżonym, agresywnym głosie, który dopełniał całości.
Właśnie ta. Ta. To jest miejska poezja, więc czy ogarniasz? Rap dla wybranych, tego nie słychać w radiach. Ci kurwy wciąż już błądzą, ja przekaz dalej szerzę. Zmiany już nie wierzę, ja do studia nagrać zwrotkę. Talent doskonalić i nie...
Strach pomyśleć, jakby pan Kizo brzmiał, gdyby nie posiadał tego talentu. To trzeba mieć faktycznie żelazną psychę, żeby
Partnerem dzisiejszego odcinka jest CSGO Skins, strona, na której możecie otwierać skrzynki do CS-a, rywalizować w Case Battle i wymieniać skórki na te o wyższej wartości. Używając mojego kodu SERHITO dostajecie 10% więcej przy doładowaniu i 2 zł i 10 groszy na start. Na CSGO Skins codziennie możecie zdobywać darmową skrzynkę. Po prostu się logujecie, a ona już na was czeka. Dodatkowo możecie otworzyć darmowe skrzynki socjalne. Na stronie znajdziecie naprawdę ogromny wybór skrzynek, od tych z podstawowymi skinami, po te, w których możecie trafić naprawdę unikalne i rzadkie skórki. Co więcej, trwa specjalny event, w którym możecie wymienić punkty z limitowanych skrzynek na dodatkowe skórki. To świetna okazja, by zdobyć jeszcze więcej wartościowych przedmiotów. Dla osób, które doładowały swój balans moim kodem SERHITO, jest konkurs. Jeśli wpłacicie 25 zł, pojawia się szansa na wygranie skina M4A1S Hyper Beast. Przy 50 zł możecie wygrać Glocka Gamma Doppler Phase 4, a dla graczy, którzy wpłacą więcej niż 70 zł, jest szansa na AK-47 Neon Revolution. Link do strony znajdziecie w opisie.
nawijać bragę na czasownikach.
Słucham, że z życia trzeba korzystać i chlać. Chyba jestem po prostu inny, chyba na więcej mnie stać. I nie mów mi, że muszę ćpać, by o czymś zapominać. Wolę mieć fakty w pamięci, by się znów nie nacinać.
W końcu jakiś materiał na YouTubie, z którym się zgadzam.
Tylko chciałem spać, wypoczęty wstać, dalej zarabiać. Ze mną dobre mordy, nie geje w rurkach. Nie.
Telefon nieustannie dzwonił, dzwonił, dzwonił. Się nie mogłem dodzwonić. Zaczęli stronić, zaczynasz to pierdolić.
Pociąg o zamiłowaniu do Częstochowy pomimo wykolejenia się cały czas.
Wciąż żyję w tym miejscu, gdzie czas chyba stanął w miejscu, a przybywa pejsów. I chyba odnalazłem się na swoim miejscu.
Jechał dalej i spotkał dwóch kolegów, pana Areo i pana Spec, z którymi wspólnie wydali płytę Troja na Step Records.
O.
Mogę tutaj coś zmienić? Pomoc potrafię docenić. Wtedy mówię cześć, Patryk życie wygrał. Najlepszej jakości.
Co można powiedzieć o tym projekcie? Troja to plany, Troja to pany, Troja to projekt udany. Czasami jest tak, że raper jak jest nadal świeżakiem i zaczyna wydawać w dużej wytwórni, to się stara nad tymi tekstami, a potem sukcesywnie przechodzi do radiówek. Pan Kizo się chyba nigdy nie starał, bo to są rymy kwit, pit, ciuchy, buchy, ruchy, albo rymy wielokrotne. Gdzie masz, gdzie masz, telemark, telemark.
Gdzie masz, gdzie masz? Jak wysoko latasz, to ląduj stabilnie. Telemark, telemark.
I jeszcze uwielbiam anielski głos pana Posejdona, gdy śpiewa.
Wszystko przelatuje szybko, jakbyś jechał M3. Światła miasta pozostawiają jedynie wokół błysk.
Coś pięknego. Całe szczęście, że po tej płycie szybko dostaliśmy nowy solowy album Ortalion.
Ci gracze mi dziś biją piątki i mówią: weź to kurwa rób.
Po przesłuchaniu pomyślałem, jak to się akademicko mówi, ale kloc. Ale ja się nie znam na rapie, więc sprawdziłem recenzję u kogoś, kto się zna, czyli na Glamrapie. No i nie będę czytać słów, ale będę czytać liczby. Teksty 7 na 10.
Myślami gdzieś odlatywałem. Zawsze spadałem, ulic nigdy nie chciałem, tylko się uśmiechałem.
Dobra, raz na jakiś czas można użyć czasowników, pewnie pan Kizo nie jest z tego dumny. Tak można by pomyśleć, ale wtedy wchodzi Kizo, akurat dosłownie cały na biało,
Zapełniłem szafę białymi ciuchami. W białych butach cisnę, w białych butach. Ubieram białe buty.
i mówi, że dostaje szacunek za rymy.
Dziś dostaję szacunek za rymy.
Co się, szanowni państwo, może później wydarzyć? Za jakie rymy pan Kizo dostaje ten wspomniany szacunek? Dokładnie tak. 3 czasowniki, cash, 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 Marrakesz.
Wypada oczy mi kłamać.
I już nawet nie wspominając o rymach nakładu, składu, planu, kranu, paru, skraju, raju, haju, młody, ambitny raper. Bity 8 na 10 to zostawmy i flow 9 na 10, Noreluwa brat.
Wiem, że chciałeś takiej ulicy. Styl jest stąd, nie z zagranicy. Smażone tu są takie zioła, że nawet by chcieli spróbować w Hell's Kitchen. Bratwa meneli, która żyć nam pozwala. Normalne chłopaki, nie Prada, nie Gucci.
Dobra, zajebisty jest ten kanał. Gdybym miał konto na YouTubie, to bym mu dał suba. No ale niestety, wypierdolili mnie. Pozdro dla ciebie, Cheddar, kurwa. Jesteś giga propsem.
Jeżeli to jest ocenione na 9 na 10 flow, to spodziewacie się, jakże nie mogłem się doczekać, aby przesłuchać kolejną płytę, która jest oceniona na 6,5.
Pewnie nie jednego będzie bolał mój talent.
Uspokoję was, są rymy czasownikowe.
Potrafiła się zlewać, się jak dziwka sprzedać, a nie mnie pogrzebać. Dziś chcę zarobić, się w hajsie utopić, sukcesem popić.
Ale pan Kizo się rozwinął, bo teraz również zaczął stosować rymy przymiotnikowe.
Żeby się równy, ty mamy Brudny, familii był dumny.
No może nie ma tu zbytnio ambitnych tekstów i zapamiętałem z tej płyty raczej zero przekazu, ale gdy pan Kizo nie stosuje tej dziwnej swojej artykulacji,
Ufam tutaj kilku typom, salut wszystkim bandytom, salut tym zawodnikom, co z pasji spłacili długi komornikom.
to on zaczyna śpiewać i jest jeszcze gorzej niż było.
Ja tańczę, ja tańczę, ja tańczę, ja tańczę, gdy wszyscy wokoło smutni. Tańczę soczkiem w dłoni, oświetla ksenon, a nie pedalskie lampiony. Ha, ha. Czy kiedykolwiek widziałeś, by ktoś z tej ekipy płakał?
Z ekipy nikt nie płakał, ale ja płakałem słuchając tej płyty, jak również następnej Pegaza. Na tej płycie jest numer będący zdecydowanie pokazem umiejętności.
Banger King! Życia smak pyszny, został uraz psychiczny, byt autentyczny, stan rzeczy faktyczny, chłód arktyczny, lżej niż pies elektryczny.
Ale nie zrozumcie mnie źle, jak pan Kizo nawija w sposób prosty,
Płyty są, by pokazać, że mordo można żyć. Bestia, nie beksa, akademia pana Flexa.
to nie jest jeszcze tak źle, ale jak zaczyna czarować, bawić się flow, to usta same składają się do słów.
Chuj mnie obchodzi, co tam myślisz o mnie dzisiaj? Skoro do niedawna były brechty, bo jeszcze nie było tak słychać. Jestem cichociemny, u mnie tylko rap i życie. Sceny niepewny, a wy tym wszystkim raperom wierzycie.
Na 11 numerów jest 8 fitów, co jest bardzo miłe, ale co jest jeszcze milsze, jednym z nich jest Paris Platyno.
Idę z tobą na spacer, nie, nie, nie.
Mr. Gino, wow, niezły kinol, wow.
Pan Kizo wziął też udział w Chillwagonie i był takim grupowym moto-moto.
Na wakacje tak chce twoja stara, na wodzie wielkiego banana. Ej.
Ja w ogóle nie wiedziałem, że pan Kizo tak wygląda i chciałbym cofnąć wszystkie słowa, które mogły zostać źle odebrane
Nie, nie bój się go, nie bój się go, mordo. Go kurwa upośledzony kurwa Mielonidas pokonał, chłopie. Mielonidas to na rowerze nie potrafi jeździć. I nie wie, że do odkurzacza nie trzeba przedłużacza podpinać, tylko wystarczy kabel wyciągnąć, jakby luz. Jest na spokojnie tutaj sytuacja.
albo wyrwane z kontekstu. A w ogóle to następna płyta Złoto i Biel bardzo mi się podobała. W porównaniu z poprzednimi to była niezła. 11 numerów na płycie to bardzo akceptowalna liczba.
Lecz zaraz wracam znów poużywać. Pieniądz mam po to, by go nadużywać. Tyle lat w cieniu moja pora by śnić. Jeden daj mi, chcę spokojnie śnić, chcę spokojnie żyć. Kapy się patrzą, lubię jak cycki klaszczą.
Ale następna płyta Poseidon to już jest przesada. 21 numerów i to wszystkie takie same, o czym pan Kizo wie.
Monotematyka, kolejna taka płyta, bo
I nawet jak jest numer z zamysłem Gra o Tron, to on dał realnie dwa jakieś sensowne nawiązania do serialu, chociaż nawiązanie, że jest Nocnym Królem, wydaje mi się niezbyt wyszukane. Ale nie zapomniał wspomnieć, że jeździ AMG, w jacuzzi sprawdza bity, liczy kwity, gra o tron, gra o tron.
Atakują wciąż mój telefon, ona wskakuje na mnie jak na koń.
Pan Kizo mówi, że to jest jego najlepsze dzieło.
To moje najlepsze dzieło.
I jeżeli faktycznie tak jest, to jesteśmy zgubieni. Są takie rymy, których dzieci się uczą w szkole, typu kot płot, jutro będzie futro, nie robię hitu bez kitu. No to pan Kizo je tutaj stosuje.
Ubieram sobie dres do futra, nigdy nie można być pewnym jutra. W tle jeden z mych hitów, umarł szczęśliwy bez kitu.
I już nie wspominając nawet, że czasowniki to jest motor
<laughs> Kurwa, jak ja mówiłem, że on pisze gorzej niż ktokolwiek, stary, bo on ma teksty na poziomie trzecioklasisty, to było, o kurwa, zazdrościsz mu, ja pierdolę. Jeszcze ten Gleba, kurwa, debil jebany, kurwa, kiedyś przyszedł do niej i mówi, jak to Kizo mówisz, no Kurwa, spierdalaj, kurwa. No, co mi zrobisz? Uderzysz mnie? No właśnie, kurwa, siemano.
napędowy tych zwrotek.
Wciąż sygnały słychać, a wiem, jak się ślizgać. Stąd wiem, jak wytrwać, wyrwać oraz wygrać, ej! Plany zrealizować, hajs umią szanować, się potrafią nokautować, umiemy także kombinować. Moi ludzie biznesmeni hajs umią szanować.
Umią, normalnie oni umią szanować.
Umią.
Próbują mi zadać, chcą się zabawiać, to zarabiam.
<laughs>
Przy okazji pogadać, poprzytulać. Są miejsca, gdzie lepiej się nie przytulać. Ja i tak nie padnę, ja i tak nie padnę, i tak nie zgarnę. Mój większy niż kod pocztowy, ją pas startowy. Każdy zdrowy, to nie miejsce odnowy. Ej, my jesteśmy najlepsi.
Kizo jest Posejdonem.
Jestem Posejdonem.
I dał blacha referencję, bo zapomniał odmienić słowa w wersie, żeby pasowało do rymu.
Znam głębokie wody. Na dnie oceanu szukałem dowody.
Następna płyta to jeszcze 5 minut i pamiętam, że jak to wychodziło, to było o tym głośno, bo to jedyny moment, gdy byłem w miarę na bieżąco z Kizownikiem. Wiadomo, że tu nie ma dużo treści, ale jest na pewno lepsze niż Poseidon, no i tu jest Disney. A do dzisiaj zdarza mi się powiedzieć, że nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić w tym, co najlepsze. W tym, co najlepsze, to znaczy w batonie kokosowym Kizers, hermetyczna paczka.
Kizer kokosowy, hermetyczna paczka.
Kizo jest na pewno lepszym przedsiębiorcą niż raperem, bo on już ma swoje batony, pizzę, kawusie, krem i jeszcze swojego kebaba.
Cześć, jestem Kizo, a to jest moja pita. Pita Kizo. O, smaczna kawusia. Się mocna i smaczna. Dobre. Jaki rozkład jazdy, pani kierowniczko?
Jazda z waflami. Ważne, żeby nie przypalić. A czy ty wiesz, że ja już jestem 60? Kochana, ja już jestem 2 lata. Co ty powiesz?
Wujek, a skąd ty masz tyle kokosów?
Widzisz, Amelko, kiedyś nie miałem, a teraz mam. Tak wygląda sukces.
W związku, że panu Kizowi wyszło z jedzeniem, to już z rapem kompletnie przez...
Tak wygląda sukces.
W związku, że panu
O! Ten za mną biegał. <laughs> Żeś ty Gleba, kurwa, tak za swoją koleżanką Deniską Załęcką, kurwa, biegał. Jak mu dziewczynę ruchają, kurwa. Spuszczają się, kurwa, z czarnych petard jej do mordy, kurwa, a on potem, kurwa, tam język, kurwa, wpakowywuje, tak? Tacy, kurwa, jesteście wszyscy charakterni. Ja do dzisiaj się zastanawiam, czy to myślał, że ja się go, kurwa, przestraszę w tych Katowicach? Nawet jakbyś mnie powalił na ziemię, Głowacki.
Kizowi wyszło z jedzeniem, to już z rapem kompletnie przestał się starać. Na przykład w dwóch różnych nutach na płycie, kolejnej zresztą, Ostatni taniec, ale one wszystkie są takie same, więc nie ma co już tego rozdzielać.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
No to w tych dwóch różnych nutach zastosował ten sam rym w podobnym kontekście. Już pokazuję. Na naszej loży grubo ponad tona, Rolex Daytona błyszczy korona, czyli jest zegarek z koroną i jednostka masy tona. I w innej piosence jest: na zegarkach korony waga naszego sukcesu przelicza się na tony.
Loży grubo ponad tona, Rolex Daytona, błyszczy korona. Tony na zegarka korony, waga naszego sukcesu przelicza się na tony.
Już nie wspominając o innych świetnych rymach.
Bo hajs dzielę porówno, fryzurę mam równą.
A najgorsze jest to, że on źle akcentuje słowa. Nie mam autyzmu, ale mnie denerwuje, że on kładzie akcent na ostatnią sylabę, bo tak się w Polsce nie robi.
Ona mnie trzyma za torbę, ale nie mylę się, gdy liczę pieniądze. Całą noc znowu rządzę, jestem młody, lecz nie zbłądzę.
Ale MTS to nie jest czas pisania.
To czas twerkowania. Zrób mi huragan, zrób mi huragan, kupię ci Lambo huragan.
I jeszcze to pokażę, bo to jest zabawne, że ten fragment jest przyjęty jako nowy hymn Polski w związku z różnymi wydarzeniami politycznymi.
My to sutenerzy, specy od kradzieży. Coś jest niewiarygodne, zrobimy tak, byś uwierzył.
Ta płyta nie była jakaś super przyjęta i było dużo komentarzy, że... I w odpowiedzi na te hejterskie głosy pan Kizo wypuścił fiu, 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 fiu.
Zajarałem towar, żeby spać, zajarałem towar, żeby wstać. Najarany spać, najarany wstać. Wpadliśmy pozwiedzać, więc będzie się dziać. Kurwa mać, lubię przysmażyć, to nie trzeba go ważyć, się można rozmarzyć.
No i następuje kolejny etap kariery Kizo, czyli wejście do świata disco.
Ja mogę być królem disco, a ty zawsze będziesz pistą.
Takie zachowanie zdenerwowało pana Sławomira, który poczuł oddech na plecach i zablokował Kizowi możliwość zagrania na święcie Pstrąga.
Przejdziemy na ty, ty kurwo konfidencie.
Najlepszym, co się wydarzyło, było to, że Kizo poznał Bledkę.
Że dres jest świetny na wszystko.
Słuchajcie, następny wywiad.
Ale twoja firanka też jest w porządku.
Bo w końcu ktoś zaczął kierować każdy numer i szkolić wokalnie Kizownika. Pani Bledka robi co może, ale pan Kizo nadal swoje.
Wieczoru wyrwij mnie z domu.
Nie mam peleryny, za to nowy dres Ortalionu. O.
Bądź moim superhero.
Było wiele razy to nie przypadek, że byłaś kurwa. Chcą mnie gdzieś wezwać. Jest zima, człowieku, to pora, gdy chciałbym
Tabletka źle nie śpiewa.
nikogo nie znać.
No i po dużym sukcesie popowej płyty Pato Pop wrócił stary Kizownik.
Takiego kizownika byliście głodni.
Ten, którego nam brakowało, agresywny Banger King, ale tym razem z nowym wachlarzem umiejętności wokalnych.
Ja tak wiele bym dał, żeby tych wszystkich kurew
nie było na świecie.
A tak naprawdę to nie, to jest znowu to samo.
Bez kitu, który już rok robimy to samo.
Wykresy mówią jasno, w tym roku zarobi mój reggae.
Każdy kwadrat jest prostokątem, a każda nowa piosenka Kizo jest <laughs> kwadratem.
Jestem naprawdę zajęty, kręcę skręty jak mer, z dala od waszych afer. Zawsze byłem ultra fair, nie jak jakiś tam frajer. Czasami bywa, że nie jest jak chcę, ale co by się nie działo, swoje walczę. Na emeryturę, kiedy mi się zachce. Gość jest sobą bez kitu, dlatego nie mam powodu ci kłamać, że tęsknię za tobą bez kitu. Rano u ciebie na chacie, bawa przy dobrym temacie. To wy z tym krajem odpierdalacie, w mojej stronie bracie.
Ile można siedzieć w chacie?
U nas w szatni ostatnio leciał NITROZYNIAK boss i od razu złoto w Chinach. A co, trener wam puścił? Przyszedł kurek i powiedział, weź to kurwa wyłącz, <laughs> trafię co trzeba trafić? <laughs> Zmotywowałeś ich tak, tak? <laughs> No.
Przy tej coli czy herbacie YouTube oglądacie. Mi temat i nawijam o temacie. Na co tak wywija, że zawija hity bracie.
Jest tylko jedna nuta kizownika, na którą czekam i to jest zapowiedziany feat u Luzaka Jursona.
Ogólnie wymyśliłem dla nas piosenkę.
Co tam? Dawaj.
My to luzaki, Luzaki, nie bierzemy wszystko na poważnie.
No, lecisz.
My mamy większą esę niż te jebane lamusy. Pytamy się Kizo, żeby się też dobrał do nas.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Mega luźno, ni?
No jak?
Mega luz.
Podsumowanie. <laughs> Lubię Kizo jako personę internetową, ale nie jako rapera, a z ważnych informacji to Kizo kiedyś nie miał, a teraz ma. A im więcej się ma,
Nie, ale ogólnie, tak żeby nie było, on jest beztalenciem, jest analfabetą i troglodytą, ale wydaje się śmiesznym ziomkiem. Myślę, że jest taki zajebisty, żeby z nim kurwa picko opierdolić na mieście, nie?
tym mniej się nie ma. Co do tieru, to myślę, że łe, bo tam nikogo nie było i trzeba zapełnić. A w ogóle to mam trzech kolegów, co ich uważam za w miarę mądrych i oni słuchają Kiza na co dzień. Wstawaj, Piotrek, zesrałeś się.
Wiadomo co i wiadomo kogo. Miłego dzionka.
Olbrzym idzie. La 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 la. Olbrzym idzie. La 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 la.